Dzień dobry, nazywam się Joanna Miech, jestem przewodnikiem po Gdańsku, Sopocie i Gdyni. Zaczynając spacer po Wrzeszczu, trudno nie wspomnieć o ulicy Lelewela, o Günterze Grassie. Dlatego nasze wędrówki zaczynamy właśnie tutaj, od ulicy Lelewela. I trudno też szukać numeru na Lelewela mniejszego niż 8, ponieważ wszystkie inne numery znajdują się po drugiej stronie browaru na ulicy Nad Stawem. Stoimy na ulicy Lelewela pod numerem 13. Tutaj urodził się noblista Günter Grass. Tutaj mieszkał, tutaj jego rodzice mieli sklep kolonialny i tutaj też we Wrzeszczu toczą się różne historie na kartach jego powieści. Mijamy właśnie jedną z najstarszych kamienic na tej ulicy, na ulicy Lelewela pod numerem 16A. Jest ona o tyle ciekawa, że okna wychodzą tylko na ulicy Lelewela. Ściana tylnia budynku jest całkiem ślepa. Jesteśmy na placu księdza Komorowskiego. Ksiądz Komorowski, proboszcz kościoła Stanisława Biskupa, pierwszy proboszcz kościoła Stanisława Biskupa, zamordowany w obozie koncentracyjnym Stutthof 22 marca 1940 roku. Był to Wielki Piątek. Ksiądz Bronisław Komorowski na tym pomniku jest on bardzo wymowny, ponieważ stoi w sutannie z taką plakietką u góry po lewej stronie, swojej lewej stronie P, która była charakterystyczna dla więźniów. Stoi w chodakach, ręce ma z tyłu założone i te ręce są związane sznurem. Stoimy przed dawną pocztą. Dzisiaj nie mieści się tutaj urząd pocztowy. Urząd pocztowy parę lat temu został przeniesiony na plac księdza Komorowskiego, ale poczta jest projektu Adolfa Bielefelda, który projektował wiele domów w Górnym Sopocie. Poczta ta w czasie II wojny światowej miała jeszcze górne piętro i spadzisty dach. Niestety prawdopodobnie w trakcie działań wojennych ten dach został zniszczony. Była to bardzo elegancka poczta, bardzo okazała. Kościół na Mickiewicza, znany wielu mieszkańcom Wrzeszcza. Tutaj brali śluby, tutaj chrzcili dzieci, tutaj przystępowali do komunii. Wybudowany w 1916 roku. Od 1945 roku należy do Zgromadzenia Księży Jezuitów. Ten duży kościół Andrzeja Boboli, należy do niego mały kościół pod wezwaniem Świętego Krzyża. Tutaj między innymi brał ślub Albert Forster. Mały kościół należący do jezuitów, wybudowany jako dom parafialny. Miał tutaj na tym placu powstać o wiele większy kościół projektu, taki projekt modernistyczny miał być dla katolików, ponieważ kościół na Mickiewicza miał być kościołem ewangelickim, dla tej części Wrzeszcza katolicy mieli bardzo daleko do kościoła na Czarną, stąd miał tutaj powstać nowy kościół. Niestety nie zostało to nigdy zrealizowane. Biskup O'Rourke poświęcił ten mały kościół i służył on katolikom i służy do dzisiaj po II wojnie światowej przejęty przez jezuitów. Wrzeszcz przechodził różne koleje, także w architekturze. Architektura Wrzeszcza, ponieważ były to dawne wrzosowiska i był to, że tak powiem, też poligon dla architektów w XIX-XX wieku. Zaczęto tutaj różnie budować. Możemy we Wrzeszczu znaleźć stare kamienice w stylu eklektycznym, możemy znaleźć typowe kamienice dla klasy robotniczej z małymi mieszkaniami, ciasnymi. Możemy znaleźć budownictwo nowoczesne lat 70., jak także parę budowli w stylu modernistycznym. Neobarokowy kościół, neogotyckie kościoły dwa i ten Stanisława Biskupa. Dawna pruska ujeżdżalnia koni, oddana katolikom w 1924 roku i stan taki trwał do września 1939 roku. Tutaj pierwszym proboszczem, mówiliśmy już o nim, błogosławiony ksiądz Bronisław Komorowski. Drugi proboszcz od 72 roku ksiądz Andrzej Rurasz. Jeden z trzech kościołów należących do Polonii Gdańskiej. Budynek dawnych koszar pruskich. Od 1958 roku mieszczą się tutaj szkoły zawodowe różnego rodzaju, szkoły gastronomiczne, szkoły fryzjerskie, dalej szkoła baletowa i Obserwatorium, dawne obserwatorium astronomiczne, ta wieża, obserwatorium miejskie, które mówiło między innymi o stanie pokrywy śnieżnej, grubości lodu na zatoce. Szkoła podstawowa, dawna podstawowa na ulicy Pestalozziego, wybudowana w 1929 roku. Wrzeszcz bardzo dynamicznie się rozwijał, powstawało tutaj wiele zakładów, browar, zakładów przemysłowych, fabryka czekolady. No i dzieci musiały gdzieś chodzić do szkoły. Wybudowano tą szkołę. Obecnie mieści się w niej drugie liceum ogólnokształcące, ta słynna dwójka, no i 19. liceum ogólnokształcące. Bardzo ładne z tyłu boisko, sala gimnastyczna, aula, wszystko to, czego potrzebowała nowoczesna szkoła. Jesteśmy na placu Wybickiego. Plac ten służył też po II wojnie światowej, jak i przedtem jako rynek, jako targ. Tutaj ludzie handlowali różnymi rzeczami. Zaczęliśmy dzisiaj od Grassa na ulicy Lelewela i kończymy na Grassie. Pomnik Oskara odsłonięty w 2000 roku. Günter Grass nie zgodził się, żeby jego postać też zasiadła na ławeczce. Fontanna. No i kiedyś na tym coklole stała Tula, najlepsza przyjaciółka Grassa. Dzisiaj niestety jej nie ma. Do zobaczenia w następnym odcinku. Dziękuję.